Witajcie po dłuższej przerwie. Mamy do naprawy znowu laptop Lenovo. Całkiem taki fajny, skromniutki laptop. Jest to, już Wam mówię, laptop Lenovo Yoga. Yoga dwa Pro. Jeszcze w miarę ta fajna, ze względu na to, że mamy tutaj zwykłe gniazdo zasilania. Nowsze wersje już niestety mają takie gniazdo przypominające trochę U S B. To jest akurat już stare gniazdo, więc myślę, że będzie łatwe w naprawie. A co się z tym laptopem dzieje? No oczywiście nie uruchamia się. Podejrzewam, że niestety mamy zwarcie na w głównej linii zasilania. Ze względu na to, że po podłączeniu zasilacza do laptopa zasilacz się prawdopodobnie zabezpiecza i wydaje dziwne dźwięki. Więc ja podpinam zasilacz. O, już Wam pokazuję, o co chodziło. Słychać takie cykanie. Więc tu mamy prawdopodobnie właśnie problem. No co, laptop w ogóle się nie uruchamia. Żadna kontrolka się nie świeci, nic się tutaj nie dzieje. Inny zasilacz pod, pod, podstawiony. Jest to samo. Więc rozbieramy. Zobaczcie, jakie ładne śrubki. I super kolor laptopa. Teraz Wam pokażę jeszcze właśnie nowszą wersję tego laptopa, która niestety nie jest dosyć, nie jest łatwa w naprawie. Ze względu na to, że tak jak Wam mówiłem wcześniej, mamy tam nietypowe gniazdo zasilania, które służy, służy również do podłączenia portów U S B. Niestety często to się sypie, no ale dobra, pokrywę mamy zdjętą. Co tu ciekawego? Płyta jest yy, tak, tutaj z grubsza wypaleń żadnych nie widać. Tutaj mamy nasze gniazdo zasilania i on jest podpięte, podpięte jest tą tasiemką. Tu mamy nasz bezpiecznik.
Nic tu więcej nie widać. Podejrzewam, że MOSFETy i rezystor pomiarowy będzie z drugiej strony. Tutaj mamy nasze gniazdo do baterii. Dobra, co? Trzeba po prostu wyjąć tą płytę główną. Zrobimy pomiary i dowiemy się, co tutaj jest nie tak. Pewnie znowu jakiś kondensator. Okej. Fajna, malutka płyta. To jest jedna płyta. Tutaj mamy dodatkowe płyt-, płytki. Z tego co widzę, jedna, jedna na dysk, jedna karta sieciowa. Więc nie zrobili takiej dużej jednej płyty, tylko połączyli to takimi małymi płytkami. Czy fajne rozwiązanie? Nie wiem. Choć się domyślam. To nie ten bit. Okej. Dużo śrubek nie mamy. Musimy odkręcić tą jedną i z tego co widzę tutaj musimy jeszcze wyciągnąć tą tasiemkę. Za chwilę odłączymy baterię, ale jeszcze musimy wyciągnąć wentylatory, bo trzymają się razem z chłodzeniem. Tam nic nie wyrwać. Ok, powinno teraz nam ładnie wyjść. Tutaj coś nam trzyma. Dobra, tu wychodzi, tutaj też wychodzi i trzyma nam tylko bateria. Proszę bardzo. Płytę mamy wymontowaną. Dobra, zrobimy sobie jakieś pomiary tej płyty. Tak jak mówiłem Wam, płyta malutka. Mamy co? Lutowany RAM po obu stronach. Układ K B C, również B G A. No i nasz procesor. Chłodzony, chłodzony tymi wielkimi heatpipe'ami. Oczywiście żartuję. Malutkie, zobaczcie, jakie te radiatorki malutkie są.
Dobra, co nas interesuje? Interesuje nas, nas główna linia zasilania. Jak widzicie, tutaj jest gniazdo, gniazdo do wpięcia naszego gniazda zasilania. No i tutaj mamy nasz rezystor pomiarowy. Mamy dwa klucze. Najprawdopodobniej to będą klucze od zasilania. Więc co, multimetr uruchamiamy. Najważniejsze, zobaczymy sobie rezystancję w głównej gałęzi zasilania. Podejrzewam, że będzie jednak zwarcie. Dobra, tutaj sprawdzamy sobie na rezystorze, na rezystorze pomiarowym. No i widzicie, mamy zwarcie. Od razu sprawdzimy sobie nasze klucze, czy klucze nie są przebite. Tutaj mamy dwa klucze, więc pomiar będzie w miarę prosty. Zrobimy tak. Ten wydaje się w porządku. Ten też. O, dobra, tu mamy jeden, jeden MOSFET uszkodzony. Jeszcze raz, tak. Ten MOSFET jest uszkodzony, więc musimy go wymienić. Ale jak widzieliście jeszcze wcześniej, mamy, mamy zwarcie na naszej głównej linii zasilania, na, na rezystorze pomiarowym, więc po wymianie obu MOSFETów podejrzewam, że zwarcie dalej będzie, więc po prostu zrobimy sobie jakąś próbę zwarciową. A teraz po prostu wymienimy te dwa MOSFETy. Będzie teraz głośno. Grzejemy sobie tutaj płytę główną. Wylutujemy te dwa MOSFETy. Hot ustawiony na dwieście, na trzysta pięćdziesiąt stopni. Mała płyta, więc powinno szybko to w miarę pójść. Teraz odrobina hotnika. Oczywiście można by wymienić tylko jeden MOSFET, ale no, wymieniamy zazwyczaj już komplet.
To jest jeden. Drugi też. Teraz co? Nałożymy świeżego topnika i świeżej cyny. Mamy już przygotowane nowe MOSFETy. Chyba identyczne. Tak patrząc na parametry. Tylko gdzieś mi cyna cynę wcięło. Dobra, jestem z powrotem. Znalazłem cynę. Pocynujemy te pola i nałożymy nowy topnik, nowy, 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 nowe MOSFETy. O dobra, troszeczkę tutaj przesadziłem. Dobra, mamy tu ładnie. Teraz znowu hot. Tutaj mam przygotowane nowe MOSFETy. Zmniejszymy trochę nadmuch, żeby nam nie poleciały w kosmos. Już cyna ładnie się rozpuszcza. Dobra, ten ładnie siedzi, ten też. Delikatnie poszturchamy. Dobra, jest ładnie. Mamy oba MOSFETy wylutowane. Teraz delikatnie wyczyścimy resztki topnika. Nam są niepotrzebne. Ok. Jak widzicie, MOSFETy wymienione. Tu mamy uszkodzony, jeden z uszkodzonych MOSFETów. Nie wiem to, który, który to był, ale to nieważne. Jak widzicie, są wymienione. Sprawdzimy sobie teraz, czy zwarcie z głównej linii zasilania zniknęło. No tak jak Wam mówiłem, raczej będzie. Oba MOSFETy wymienione. Sprawdzimy sobie teraz rezystancję.
No, oczywiście dalej jest zwarcie. W takim razie co nam tutaj zostało? E, musimy się podlutować do... Możemy do rezystora pomiarowego. Zrobimy sobie próbę zwarciową i na kamerce termowizyjną po prostu, po prostu zobaczymy, co nam będzie się grzało. Prawdopodobnie znowu któryś kondensator. Ale tak w ramach ciekawości pokażę Wam teraz nowszą wersję tej jogi. Tutaj mamy już nowszą jogę, jak widzicie. Jeżeli się nie mylę, to jest chyba Yoga trzy Pro, ale nie jestem pewien. I ma takie śmieszne gniazdo, wtyczkę od, od zasilacza. Jak widzicie, takie jakby a la U S B. No niestety tutaj w tym przypadku ta yoga jest jeszcze nie naprawiona i raczej nie będzie. Ze względu na to, że mamy uszkodzone gniazdo, ale to nie było przyczyną. Przyczyną było, był uszkodzony, uszkodzony kondensator. Tutaj powinien być kondensator, który po prostu wybuchł. Nie ma tego kondensatora i to jest standardowa usterka w tych, w tych modelach. A co za tym idzie? Uszkadza się ten kondensator, uszkadzają się, któreś z tych MOSFETów się uszkadzają, uszkadza się układ po drugiej stronie płyty. No i akurat w tym przypadku doszło do takiej sytuacji, że niestety mamy uszkodzony ten oto układ. Nie pamiętam, co to za układ dokładnie. Dosyć drogi w zakupie. Sam układ chyba kosztuje około stu coś złotych. Więc tak naprawdę wymieniając ten układ, wymieniając te MOSFETy, kondensator i z drugiej strony jeszcze jeden układ, licząc jeszcze robociznę, troszeczkę by to wyszło. Więc w tym przypadku po prostu nie naprawiamy tego i z tego nie będzie filmu. E, Wracamy teraz do naszej jogi. E, Ja przylutowuję kabelek i robimy próbę zwarciową. Kamerka jest już przygotowana. Napięcie jeden wolt. Zaczniemy od razu od dwóch amperów. Będziemy widzieć w miarę szybko, co nam się grzeje. Już widzimy. Grzeje nam się oczywiście kondensator. Już Wam robię zbliżenie. Ok, to mniej więcej było gdzieś tutaj. Tak, grzeje nam się ten kondensator. Ten kondensator znajduje się obok P Q jeden i P Q dwa. Więc, więc zaraz zobaczymy sobie na schemacie, co to za kondensator, za kondensator to jest. Jest dostępny. Oczywiście schemat. Proszę bardzo. Znajdziemy sobie P Q jeden. P Q jeden i z tego co widzę, to jest, to jest tutaj.
Już Wam mówię. Tak. To któreś będą z tych kondensatorów. dziesięć mikrofaradów prawdopodobnie. Ale oczywiście możemy sobie to sprawdzić w łatwy sposób. Obok tego uszkodzonego kondensatora jest drugi, a więc po prostu wylutuję oba, zmierzę wartość i wstawimy nowe dwa kondensatory. Oba kondensatory zostały już wymienione. E, tak jak Wam mówiłem wcześniej na schemacie, faktycznie to było, to były kondensatory dziesięć mikrofaradów. E, zostały wstawione dwa od razu. Najważniejsze, sprawdzimy sobie teraz, czy zwarcie ustąpiło. Tutaj mamy nasz rezystor pomiarowy. Proszę bardzo. Nie mamy zwarcia, mamy w mega ohmach. Tutaj też bardzo ładnie. Ok, w takim razie co? Ja wstępnie złożę tego laptopa i spróbujemy uruchomić tą płytę. Płyta już jest zamontowana. Ok, podpinamy zasilacz. Sprawdzimy, co się będzie działo. Dobra, na razie nic nie startuje. A jednak wystartował. Dobra. A tu mamy już jakiś system. E, dobra, nie będę Wam pokazywał systemu. Laptop się uruchomił. Ja skręcam ten laptop i widzimy się już na podsumowaniu naprawy. Laptop jest już złożony, przetestowany, wszystko ładnie działa. Co najważniejsze, ładowanie baterii jest. Mamy już trzynaście procent, było zero. Żadnych wykrzykników nie mamy. Działa nawet dotyk, wszystko ładnie tutaj śmiga. Podsumowując naszą naprawę, jak widzieliście, mieliśmy znowu zwarcie w głównej linii zasilania. Uszkodzony jeden z MOSFETów oraz jeden kondensator. Kondensatory zostały wymienione, MOSFETy również na oryginalne, bodajże chyba takie same jakie były wcześniej. Wszystko ładnie działa. Stawcie lajka, subskrypcję. My pewnie widzimy się niebawem w następnym filmie, więc na razie hej.